Bullseye.
Cześć, cześć, z tej strony Magmus dziewięć dziewięć i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terrarii. I teraz, jak możliwe, że zauważyliście, jest zapewne lekko gorsza jakość i lagi są, tak, bo nagrywam aktualnie w tym momencie Actionem, co zresztą możecie tutaj zobaczyć wersją darmową u góry. A to z takiego powodu, że miałem pewne problemy z Frapsem i mi nie, nie, no, nie chciał wyrobić i miałem tak po prostu z dnia na dzień, nie wiem czemu, piętnaście F P S ów, jak nagrywałem Terrarię. Yy, Przeinstalowałem Terrarię, nic nie dało, przeinstalowałem Frapsa, też nic nie dało, więc nie wiem, ale yy, będę sobie kupował lepszy yy, płytę główną, RAM i procesor. Yy, więc myślę, że wtedy to pomoże, już będę mógł powrócić do Frapsa, póki co to jest straszne. Wow. Yy, nie wiem, czy wy też macie na tym filmie jakby takie lagi, bo Fraps miał, ma taką właściwość, że mm, jakby osobno, osobny ekran nagrywa i jak się ma lagi przy nagrywaniu, to później na nagraniu nie ma zazwyczaj tych lagów, chyba że są jakieś naprawdę mocne. Mm. Tak, a teraz tutaj dlatego poszliśmy, żeby y, nazbierać y, krystal shardów, y, żeby y, sobie stworzyć y, lepszy, no, miecz świetlny po prostu. Mm. No i tak, bo w tym odcinku będziemy zbierali. O, właśnie tutaj już widać pierwsze. Cyk. O. No i to jest właśnie bardzo fajny sposób na zbieranie tego. Hop. No. Potrzeby, potrzebujemy w sumie pięćdziesięciu, więc... Yy, no, więc tak sobie pozbieramy im. Mam nadzieję... No, auć, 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 auć. No nie, dobra, muszę z nimi trochę powalczyć jednak. Auć, auć. Dobra. Mm. Tak, w sumie... Yy, nie wiem, co dokładnie, znaczy na jakim etapie byłem w poprzednim odcinku, no ale yy, dość chyba dużo się zmieniło, bo mam ten drill, yy, mam to, to, to jest bardzo fajne, Palladium Repeater. Yy, No bardzo się przydaje to po prostu wystrzel... taki... Ku... O, kusza, to się chyba nazywa tak... No tak, to, by... to się nazywa kusza. Yy... O, ten. Yy, z laleczką, to ja go chętnie tutaj... Tylko że niestety mi się kończą strzały i wezmę mojego mini szarka ze złotymi nabojami. Bo sobie stworzyłem złote naboje, bo to jest bardzo fajne, bo mi daje dużo, a więcej złota za zabicie. Yy, Okej. Tak, teraz dla tych, którzy się jeszcze nie domyślili, to jestem na terenie Underground Hello. Yy, dlatego tutaj są te wszystkie Crystal Shardy. Mam czaszkę? Nie mam. Okej. No. O nie. I tutaj chyba już się skończy. Tak, kończy się już Crystal Shardy. Więc w sumie możemy sobie zawalczyć z Wall of Flesh. Ile mamy tych Crystal Shardów tam? trzydzieści siedem. Dobra, to skoro mamy laleczkę, to sobie zawalczymy z Wall of Flesh. A, tylko czy ja się wyrobię? Aha, właśnie, mam jeszcze takie rzeczy zdobyłem w dungeonie. I nie wiem, czy to jest dobre. Muszę sobie jeszcze u guide'a sprawdzić, co to tam mi daje. Mm. O! Jeszcze z tym nie walczyłem, ale zastanawiam się, co to dropi. Enchanted Sword. Aha, czyli nic. Kasę. No. Dobra, Soul of Light. Zawsze się przyda. No, gin, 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 gin. O, dobra. Co to? Living Fire Blocks. Nie wiem, po co mi to jest. Nie mam pojęcia. Muszę przeczytać tam na wiki. E, gdzie jest ta laleczka? No, nie widzę. Czy bym... A, jest, dobra. Hop. Dobra, spadła. Wall of Flesh. A, czyli... Nie, naprawdę mam tylko te potki przy sobie. A, no cóż. No to chyba sobie nie poradzimy, ale zawsze warto próbować. Dobra, już pięćset H P zeszło. Hop. Ups, tu sobie sta... A nie, to też mnie bije. Okej. A, nie bij. Dobra. Ile życia? Półtorej tysiąca zeszło. No dobra, nie jest tak źle jakoś.
A, tararara. I przy okazji mi dropnie więcej yy, tych złota. Ogólnie jeszcze oprócz tego, co było na odcinku, to jeszcze raz sobie pokonałem Wall of Flesh, żeby, żeby mi dropnęło też co innego i dropnęło mi yy, laser gun? Nie wiem, jak to się nazywało, ale no taki laserowe działko. Yy, ale je sprzedałem, bo było beznadziejne. No, zużywało manę, tak powiem. <laughs> I dość szybko schodziła ta mana przy użyciu. Yy, no nie, to właśnie jakby się ktoś zastanawiał, to w to środek zawsze bije, bo to ma najmniejszy, najmniejszy defense. Najmniej punktów defensywy. O, mam cztery te strzały to. A, fajnie, właśnie też jedną zmarnowałem. O, dobra, zawsze coś. Ej, mam trochę mało naboi jakby. Dobra, się wychiluję. W ogóle mam wrażenie, że ten mój koleś mi nie pomaga, ten diabełek. Czy jak to tam nazwać? O, dobra. Wszedł w tryb furii. Hmm. Mam nadzieję, że tym razem sobie nie usunę odcinka, który na, będę nagrywał actionem, bo yy, wczoraj nagrywałem odcinek zresztą <laughs> z bicia Wall of Flesh i pokonałem. Yy, no ale sobie przez przypadek usunąłem. O, miło. Guide wrócił. A, no i teraz znowu w to oczko muszę bić. Dobra, trochę tym pobiję. Ciąć, ciąć. Ile tej many zostało? Nic. Okej. No, gdzie on? Dobra, powinniśmy dać... O, tutaj właśnie widzicie poprzednie miejsce, kiedy... Aha, w sumie już chyba widzieliście. Przed chwilą, jak szliśmy tutaj. Tak, widzieliście, dobra. Więc już bystrzejsi się domyślili. Auć. No, szybciej, ile tego życia? sześćset. No, ja cię... No nie powiem, żeby mnie zadowalała ilość mojego życia, ale dobra, już pokonam go. Dobra, padł. I co nam wypadło? Wall of Flesh Trophy. Naprawdę, a nie, jakiś Warrior Emblem. Nie miałem tego jeszcze. Nie, znaczy, no, nie wiem, co to jest w ogóle.
Czy to jest miecz, czy co? No dobra, już. Mm. Teraz gdzie to jest? O, tu. Nie. To jest trofeum. Warrior Emblem. O, spoko. A co z tego można skraftować? Ja bym się chciał dowiedzieć. Przy okazji odłożymy sobie golda. A co ja mogę zrobić z tą ręką? Mogę nią... Ej, ale fajne, to jest do chwytania się? Ale super! Huhu. No, to fajnie. I czy jak teraz zrobię... A, dobra, ale teraz akurat... Nie. Dobra, nie wiem, co... jeszcze ogarnę, jak tam z tym shiftem to działa. Mm. Teraz to wrzucamy tu. No proszę, już mam czterdzieści sześć... Aha, po prostu... Nie, no to to mi rzuca. A może jeśli bym miał... Yy, tak. Nie. To nie wiem, jak się chwycić. Może jak na przykład spadam... Nie. No dobra, to tam po, popróbuję jeszcze. Yy, a póki co sprawdzimy... A, ja nie mogę tych lagów, to straszne. Dlatego nie lubię actiona. No. Co z tego można zrobić? Avenger Emblem. Wow. Też materiał to jest. Sorcerer Emblem, Warrior Emblem i Ranger Emblem. Spoko. No to nawet przydatna rzecz, bo jednak piętnaście procent to jest dość dużo, wbrew pozorom. Mm. A właśnie, i co z tego jeszcze mogę zrobić? Na co to ulepszyć? Night's Edge. Night's Bane. A to jest chyba z Demonite'u. To nie wiem, z czego się robi. No to mamy. A, to inna wersja. Aha. Aha, to chyba tak, to jak się nie ma korupcji albo to drugie. Hello. Mm, ile to ma damage'a? pięćdziesiąt jeden. No to... I to też jest materiał jeszcze. <laughs> No proszę. Nieźle. A z tego coś mogę zrobić? Nie, ale sobie to postawię gdzieś tu. Hop. Mm, nie wiem. Mogę na czymś postawić? Na tym na przykład? Nie, to postawię sobie tu. Tak, tutaj była moja... Yy, pierwszy... A jak to postawić? Chyba na ścianie to muszę dać. Tutaj miała być moja farma kasy, tylko że już z... A tutaj... Mm, nie musicie zwracać na te dźwię-, uwagi na te dźwięki.
O, ale fajne. Yy, tak, yy, co ja mówiłem? Aha, no tylko, że już zmienili to i nie z tych rybek takich nie dropią rybki. Miało to działać tak, że tutaj się spawnowały rybki, one tutaj ginęły przez lawę i później dropiły mi rybki, ja je sprzedawałem i dostawałem platyn, platynkę na dwie godziny chyba. Czyli pół pięćset golda na godzinę. Mm. Dokupimy sobie przy okazji trochę yy, strzał, bo mi zabrakło, jak widzicie. Jakbym teraz wiedział, chyba u Arms Dealera to było, ale pewny jest, są. Dobra, kupię tego dużo na zapas. Dobra. A to całkiem na zapas kupię. Dwa tysiące będzie. O. No i tylko ile? Osiem. Tak, osiem gold coinów poszło. Dobra, quick stack. No i teraz możecie zobaczyć, jak to fajnie się tak szybko strzela. Coś mi wypadło. Pokazało mi się, widziałem coś na chwilę na niebiesko. Może moją strzałę? Nie. Nie wiem. Coś chyba... A, bo może na to najechałem. Nie wiem. Mm. Dobra, wracamy po więcej crystal shardów. Myślę, że już się z powrotem zrobiły. I możemy też w sumie pójść tam w miejscu, gdzie są te crystal shardy, trochę do góry, żeby yy, poszukać ich więcej. Hop. Hehe. Mogę tak trzymać? Nie muszę klikać. Ale przynajmniej tak jest trochę bezpieczniej. O, i też no... Aha, tylko że tutaj nie ma się czego chwycić. Dobra. Wiem, że z shiftem da się to jakoś tam wykombinować, żeby to mi łapało. Jakbym nie miał glowsticków. No to drill. A, a teraz to to. No to czyli jakoś to tam trzeba zrobić. Chociaż niekoniecznie to, bo... Nie. O. Aha, no czyli nie, nic mi nie daje z shiftem. A to nie wiem. A to jeszcze ma takie dwie ręce jakby. No to spoko. Tak, dobrze widzę, że ma dwie. Tu się, no. Tu się chwycę i tu się chwycę, no. Dwie. A mogę tym bić? Nie mogę.
Tak tutaj przez to, że budowałem z Bonstone? To się czyta? Nie wiem, jak to się czyta w sumie. Ale z tego korupcyjnego kamienia to mi tutaj wszędzie się zrobiła korupcja podziemna. Underground Corruption. No i przez to mi dropią te... Mm, soul... O, proszę. Y, soul of coś tam. Korupcyjne, no. Nie pamiętam. No. Soul of Night. Tak. A Soul of Night mi się przyda, bo potrzebuję na mm, skrzydła. Demon Wingsy. Tak, chyba jednak nie pojawiły się z powrotem Crystal Shardy i nie dowiem się gdzie. O, tam jest Palladium. To ja je chętnie wykopię. Ale najpierw tego kolesia tutaj. No, idź sobie. A, nic nie widzę. O, tutaj jest Soul of Light, czyli tutaj już jest teren y, Underground Hello. No, nawet widać po tych wszystkich kryształach. Okej, szkoda, że tylko, że nic nie widzę. Aha, moje, naprawdę zostawiłem tam te... Nie, są. Yy... Trafię? Nie. Może tam trafię. No. Dobra, trudno. Aha, ja mam dość mało tych glowsticków, więc ich tak nie mogę marnować bardzo. No. Dobra. Yy, przydałoby się jakąś jaskinkę tutaj znaleźć, żebym nie musiał tak przekopywać się do każdego po kolei z tych... A, zapomniałem o tym. O, pyk. O nie, to, to od tego musimy sobie pójść, bo on mnie tutaj będzie męczył. Naprawdę tutaj wszędzie jest Pearlstone. No nie, dwóch jeszcze. Idźcie se. A to może to nie jest Hello Underground? No to już nie wiem, co to jest. Mm, no, gdzie jest ta... O. A, tutaj już wpadnie. No, tylko żeby dostał. Okej. Padł. I jeszcze sobie przy okazji wykopiemy ten palladium, bo będzie na zbroję.
Przydałoby mi się to o, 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 Orichalcum. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak się czyta te wszystkie dziwne rudy. Nie, że to są angielskie, czy to są łacińskie nazwy. Ale są dziwne. A, i się podpaliłem. O, tam widzę cave'a. Może będzie się dało do niego jakoś przejść. Tędy. O, ja cię, ale tego tutaj jest, ale tego tutaj jest. Auć, auć, auć. Dobra, tak, taka taktyka. W coś tam na pewno trafię w końcu. Czy mam jakąś potkę, że to mi tak... Na przykład battle... O, mimik, mimik. Ja go chcę. Mimik to jest takie coś, z którego wypadają bardzo fajne itemy. Udaję sobie skrzynkę, a tak naprawdę jest takim przeciwnikiem, ale ja go chcę. I wygląda na to, że... Z... No nie, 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 nie zabij mnie. Dobra, okej. I, i, i będzie, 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 będzie lód. No, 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 szybciej. Dobra, teraz żeby tylko to zebrać. Jest. Star Cloak. Wypróbujemy sobie. Zamiast, no nie, to mi się przyda akurat teraz, ale... Eee, Blizzard. Nie, to mi się nie przyda tak bardzo teraz. Nie wiem, yy, nie rozumiem do końca, co tam jest z tymi strzałami. E, znaczy gwiazdami. E, jeszcze raz, jak to było? Cause a star to fall when injured. Nie wiem, nie, nie, nie rozumiem tego. Sorry, ale wam tego nie przetłumaczę. Dobra, ale tutaj już widzę, że jest trochę crystal shardów. O, proszę, jakie bogactwo tutaj. Będzie już tam u góry widzę. I tu chyba się do tego dostanę bez przekopywania się. I byłoby genialnie, bo naprawdę mi się nie chce tam... A. Aha, zapomniałem, że nie mam tego. Okej. Hop. Jest, dostałem się. Dobra. No to kopiemy. No. A dlatego chcę mieć tam ten miecz yy, świetlny, bo... Ej, co to jest? Chaos Elemental to jest. Z tego co wiem, to to to... A, fajne. Oni dostają z tego. Kiedy ja dostaję, to oni też dostają. Fajne, fajne, fajne. Przydatna rzecz. Chyba. Znaczy, zależy też ile tego damage'a. Wow, oni dostają. Dobra, na szczęście miałem potkę za sto. No niech on zginie. Bo on jest dla mnie tutaj niezbyt miłym zagrożeniem. O, może tak mi się uda jakoś... A. Wow! Ha, zginął. Dobra.
Hop. Hop. Dobra, już widzę, że nam się to przyda na pewno. Takie coś. No, tam akurat nie sięgnę, ale... O. Dobra, i ile mamy tych crystal shardów? czterdzieści osiem, to już tylko dwa i będzie jeszcze crafting nawet na odcinku tego miecza i test. O, yy, ten idź sobie. Okej. Czyli jest pięćdziesiąt crystal shardów, więc możemy się tepać. Teoretycznie mógłbym tego trochę więcej pozbierać, ale już trudno. To chyba wystarczy mi zwykłe kowadło. Aha, no i oczywiście ten miecz by mi się jeszcze przydał. On gdzieś tutaj był. Jakbym jeszcze wiedział, gdzie tu. No proszę, jak trafiłem. Hmm. Jest. czterdzieści osiem. Może jakiś enchant mi się wbije. Demonic. To chyba z tego co wiem, to jest dobre. Tak, dobre. pięćdziesiąt pięć damage'a i fast speed. To na, naprawdę... Bo ten ma ile? czterdzieści sześć, no. I patrzcie, jeszcze mogę tak trzymać i on mnie atakuje. Jeszcze posłuchajcie tego dźwięku. Puszczę wam na chwilę trochę głośniej. Może być za głośno. O, ale fajnie. Fajny dźwięk. Z powrotem na jedenaście. Okej, a to jeszcze może wypróbujemy na króliczku. Bum. O, sześćdziesiąt damage'a, miło. Dobra, ale chciałbym wy... O, wiem na czym wypróbuję. No to będzie Wall of Flesh. Yy, nie wiem w sumie, czy nie będzie za długi już odcinek, ale... Dobra, trudno. To się szybko pokonuje. Dobra, jeszcze tylko sobie zrobię taki myk. O, no chodź. Halo. O, Hellfire Arrow. Dobra, już się skończyły, ale... Ej, fajnie ostrzelił. Czy to zadało mu sto dwa? Muszę sprawdzić, ile to mu zadaje tego damage'a. Ej, dużo, fajne. <laughs> Już się zamienił w tą w złą wersję. Hehe, no to naprawdę fajna rzecz nam się trafiła. I jeszcze zaraz sprawdzimy, co z tego można zrobić. I mam nadzieję, że można to połączyć w jakąś fajną całość z jakimś itemkiem.
No. Dobra. O, pięknie. Dobra. Nic specjalnego nie wypadło, ale... Ile tej kasy? No, w sumie nie mam pojęcia, ile w sumie poszło. O, dobra. Crafting, co to miało być? To, Star Cloak. Star Cloak, Cross... O, no, fa fajne, fajne, to by mi się przydało. I Bee Cloak, Honeycomb. Huh, Releases bees when damaged. To fajne, ale wolałbym to mieć, bo to bardziej by mi się chyba przydało. Jednak, bo to, yy, dla tych, którzy nie wiedzą, to yy, to Cross Knuckle yy, yy, przedłuża czas, po którym jakby nie można mnie, nas uderzyć yy, po... Mm, jakby to wytłumaczyć. Na przykład idzie na nas zombie i yy, chce nas uderzyć i nas uderza, yy, to mimo że przez chwilę w nim stoimy jakby, to jeszcze nie dostajemy damage'a, tylko dopiero za chwilę to, tam, to dostajemy tego damage'a. No dobra, nie wiem, czy to było zrozumiałe, no ale to właśnie przedłuża czas tego, kiedy nie możemy dostać tego uderzenia po poprzednim. Dobra. Tak. To było trochę dziwne. Mm. No dobra, więc to mi się na pewno przyda. I przydałoby się pokonać... W sumie muszę jeszcze sprawdzić jedną rzecz. I już kończymy odcinek, bo już jest za długi zapewne. Aha, tutaj mogę zobaczyć. Lol, action po pokazuje. A, dwadzieścia pięć minut. Za długo. Yy, co miałem sprawdzić teraz? Pytanie. A do tego coś mogę jeszcze zrobić? Nie. Yy, no nie. Tak, już wiem. Dobra. Yy, self flight. A to wys- może wystarczy, że pokonam tego, tego... A ja cię, jakby ja wiedziałem, jak on się nazywa. Mm, on tak sobie lata w powietrzu, jak tam wejdziemy wyżej i jest prawie minibossem. No dobra, ale teraz nie będę próbował go obudzić. No dobra. No więc to było na tyle. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie.